Wake the fuck up. We're beginning to see from this ignorance at last we are free.
I must resist.
One and one is always three.
Znając moje życie, ten zabytek rozpierdolę. Imprezownię spalę, do oczek wodnych się zeżygam, a potem odjadę na koniu. Hmm. Wpierdolę go sam, wpierdolę go sam. Nowy Sącz. Dokładnie tak, za każdym razem, kiedy tu przyjeżdżam, ogarnia mnie moc pysznego klimatu. Powiedzcie mi, że tu nie ma Oblivionowo, Skyrimowo, Gothicowo, Risenowo, Dragon Age'owo, Drakensankowo, Divine Divinitowo, generalnie odlotowo. Rojo, kurwa, idź się lecz, ty wszędzie widzisz gry komputerowe, gry. Ej, Rojo, ale zapomniałeś jeszcze o... Napierdalaj, koleżanko, napierdalaj.
Wake the fuck up.
<laughs> Kuń Rafał!